Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines 2. W dzisiejszym odcinku zajmę się tą częścią mapy oraz liniami autobusowymi. W pierwszej kolejności zajmę się wypełnianiem pustych przestrzeni pomiędzy budynkami. Zatrzymam może najpierw czas, więc tak, zacznę może od jakichś parków i parkingów w pierwszej kolejności, a później od linii autobusowych. Więc tak, parki. Tu mam takie małe parki, więc myślę, że mogą być tutaj w tym miejscu. Tu jeszcze dodatkowo taki jeden. Po drugiej stronie też. Niech będzie taki na przykład. Oraz taki. Gdzie jeszcze mamy wolne przestrzenie? Tutaj mamy. Więc tak, tutaj damy inny park, może taki. Oraz parking dla motocykli. Może się przyda. Tu jeszcze mamy wolną przestrzeń, więc damy tutaj park, może trochę większy, takiej wielkości. Gdzie jeszcze mamy? Tutaj jest wolne miejsce. To tutaj damy może inny parking samochodowy. Nigdy nie za dużo nie zaszkodzi. Ale tu widzę, że zburzą się budynki. Tu jest za duży. Nadal jest za duży. To tutaj nic nie wcisnę. Tutaj może wcisnę, o. Gdzie jeszcze? Zobaczmy, gdzie tutaj są wolne miejsca. Tu jeszcze jest wolne miejsce. To tu damy jakiś park w takim razie. Taki okrągły, o. Dobra. No i co? Jeszcze jeden parking gdzieś mógłbym dać. To może jakiś mały park jeszcze damy. O, taki mikro. Ale nie, bo tu wyburzy się ten budynek. To nie. To nie mogę tego tu postawić. Tutaj zaraz... To jest ta strefa, więc nic się nie powinno zburzyć. Tu dałem, tu dałem. Tu coś może. W tym miejscu jeszcze. Zobaczmy. Nie, to już będzie kolizja z budynkiem. To teraz tak, zajmę się może parkami, które będą przy liceum. Więc tak, w pierwszej kolejności niech będzie to kort tenisowy. Niech on będzie w tym miejscu. Następnie skatepark będzie tu.
Boisko do koszykówki niech będzie w tym miejscu. I siłownia na świeżym powietrzu niech będzie obok. Tu damy także jakiś parking, jak się zmieści. Tak jest, zmieścił się bez żadnego problemu. Jeszcze myślałem, żeby poulepszać te drogi pojedyncze do tych z parkingami, więc już do tego przechodzę. Ulepszanie. Sobie poulepszam. Tutaj, gdzie jeszcze są te drogi? Tu jest jedna. Tu niech też będzie w sumie. Tu też. Tu na razie nic. No i tyle w sumie na ten moment, jeśli chodzi o drogi i o parki. Tak mi się wydaje. Teraz pora na autobusy. Tu bym mógł jeszcze jakiś parking w sumie jeden dać. Podłużny. O, taki. I tu drzewka. Gdzie one tutaj są? Tu. Wzdłuż parku. Teraz tu. I tu. Dobra. Następnie teraz pętla autobusowa, która będzie tutaj w tym miejscu. Tu powiedzmy, że będzie wjazd, albo najpierw zrobię perony. Perony będą w tym kierunku. Jeden, drugi i na wszelki wypadek trzeci. I teraz tak, to połączymy, to połączymy. Tu się kratki przestawiły, ale to są sklepy, to się nic nie stanie. To połączymy, to połączymy, to połączymy. Teraz tak, tutaj zrobimy wjazd pod kątem. O. Tu tak może być. Teraz trzeba wyłączyć poszczególne zakręty. Zakręt tu. Teraz tutaj zakręt w tym kierunku. Tutaj. O, teraz się usunął. Nadmiar pasów i świateł. Tu usuwamy światła, tu usuwamy światła, jeszcze pasy. I będzie wszystko w tym miejscu zrobione tak jak trzeba.
Myślę, że... A nie, te pasy też usunę. Tutaj te pasy też usunę. Tu zrobimy pasy i światło trzeba usunąć. No to teraz wypełnię puste powierzchnie na tutaj pomiędzy peronami, które będą betonem. O. Dobra. I trzeba usunąć drzewa, które tutaj są. Mamy to. To teraz tak, linie autobusowe trzeba wyznaczyć. Przystanek. Pierwszy będzie tu. I teraz kolejny gdzie będą? Tu będzie kolejny. Może kolejny będzie tutaj. Tu jest droga dwukierunkowa. Teraz tu. Teraz tu. I tu autobus pojedzie, ale tu będzie trzeba zrobić przystanek w przeciwnym kierunku. Tworzymy linię. Pierwszy tu, kolejny tu, kolejny tu, kolejny tu, następnie kolejny tu. Tu i wjeżdżamy na ten dworzec, teraz z tego dworca i z powrotem. O, dobra. Teraz kolejna linia. Mogłaby iść tu, tu, nie, tu, tu, ale tu nie mamy nic. Ale w sumie tutaj jeszcze jakąś linię pociągnę, więc w sumie nie, dobra. Niech będzie tu kolejny przystanek. Tu kolejny, tu kolejny. No i tu będzie jechała na ten dworzec. Tu jeszcze przystanek początkowy. Zaczynamy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i z powrotem.
O, dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu nie ma nic jeszcze. Ale tu jaką linię moglibyśmy pociągnąć? Co ona by mogła... Dobra, w takim razie ja jeszcze może wybuduję jakąś zajezdnię dla autobusów i taksówek. Droga. Niech będzie dotąd. I tu teraz prosty odcinek drogi. O. Tu będzie zajezdnia. I teraz jeszcze zajezdnia dla taksówek. Mała. Odpalam czas, niech się wszystko tutaj ruszy powoli. Tutaj przyspieszę niszczenie tych budynków. Tu jeszcze jakieś drzewka dam. O. Dobra. Tu jeszcze jakieś drzewka. Ludzie już się powoli zjeżdżają do tej nowej części miasta. Mam 39 tysięcy, więc mógłbym jeszcze zerknąć na edukację. Jak widzicie, jest duży problem, więc może wybuduję małą szkołę podstawową. Powiedzmy, że w tym miejscu. Niech stracę te parę biur. Niech się na nowo wybudują. Przyspieszę czas, bo jestem prawie bankrutem. To było ryzykowne, co zrobiłem. Mógłbym jeszcze ulepszyć parę dróg tutaj w tej części miasta. Tylko musiałbym zobaczyć, jak idzie komunikacja miejska. Więc tak, drogi. Tu ulepszamy. Zobaczmy, czyli ta droga, ta droga, ewentualnie te drogi. To ulepszamy. Ta, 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 ta i ta. I na tym to się skończy. Tutaj w centrum.
Dobrze, no to ja w takim razie zaraz będę kończył ten odcinek. Zobaczmy tylko, czy tu jakieś autobusy przyjadą. Czy gdzieś tutaj jadą jakieś autobusy. Tu już jedzie pierwszy autobus.
You're listening to Second Moon, the epitome of classical listening at home or wherever you roam.
Się zamotał.
And on to our main feature story.
Dobra, to ja nie będę czekał. Kończę ten odcinek.
The commercial district is booming as the
Trzymajcie się i cześć.